Julka, przed tobą kolejny debiut, ponieważ zostaniesz prowadzącą SuperHit Festiwal. Jak się z tym czujesz i jak przygotowania?
Trochę mnie skręca w żołądku ze stresu, bo to będzie naprawdę ogromne wydarzenie. Dlatego po pierwsze dziękuję za zaufanie pani Ninie, ale z drugiej strony <laughs> dlaczego zostałam wrzucona w tak głęboką wodę? Ale mam nadzieję, że sobie dam radę i będzie wszystko dobrze. Rozmawiam z różnymi kolegami, koleżankami po fachu, którzy zajmują się profesjonalnie konferencjerką i troszkę dają mi rad, ale tak naprawdę jedyna główna rada, jaką dostaję, to bądź sobą, ćwicz, ćwicz dykcję. Właśnie. <laughs> I tak naprawdę to jest klucz do sukcesu. Jak się zna scenariusz w miarę chociaż, to już pójdzie jak z płatka.
A kto wpadł na ten pomysł, żeby zestawić się z Michałem Szpakiem? Bo Michał powiedział, że jesteście trochę z innej planety tak naprawdę.
Michał Szpak poprowadzi festiwal 24 bodajże albo 26 maja festiwal z Krzysztofem Ibiszem, a ja 25 maja z Maciejem Rokiem. Także mamy osoby wspierające nas, które się na tym znają. Jeżeli tylko coś tam nam się podwinie noga, to nas uratują.
Czyli jednak się z Michałem miniecie.
Troszkę się miniemy, chociaż na pewno się spotkamy w Sopocie, mam nadzieję.
A coś zaśpiewane będzie?
No nie, w tym roku nie. Miałam taką możliwość, ale stwierdziłam, że to jest już za dużo grzybów w barszczu. Nie dałabym rady po prostu psychicznie zrobić i poprowadzić imprezy i zaśpiewać poprawnie piosenki. Także może w następnym roku. W tym roku chciałam sprawdzić się jako konferencjerka, prezenterka.